Witam na kanale Marek Meram. Janku Bytnarze, pseudonim Rudy, aresztowany przez Gestapo w marcu 1943 roku. Miałeś 21 lat. Dwa razy dziennie Niemcy wozili cię na wielogodzinne przesłuchania. Już drugiego dnia z powodu kopania i bicia funkcje twoich nerek się załamały. Kiedy traciłeś przytomność, Niemcy cię budzili kopaniem w jądra. Nie mogłeś chodzić. Kiedy w końcu koledzy cię odbili, całe twoje ciało było zmasakrowane, ściemniałe, spuchnięte, zakrwawione. Każde dotknięcie wywoływało krzyk bólu. W wychudłej, zielono-żółtej od siniaków twarzy wielkie oczy, powiększone nieludzką męczarnią. Nie mogłeś już jeść. Przywieziono cię matce, żebyś mógł umrzeć na jej rękach. Na jakiekolwiek operacje było za późno. Umarłeś po kilku dniach. Chcieli, żebyś wydał swoich kolegów z konspiracji, z organizacji. Nie zdradziłeś nikogo. Panie Januszu Kusociński, złoty medalista olimpijski z Los Angeles w 1932 roku, wspaniały biegaczu. Aresztowali cię Niemcy. Z powodu potwornych tortur w ciągu kilku tygodni osiwiałeś i postarzałeś się o kilkadziesiąt lat. Połamali ci ręce, wybili wszystkie zęby i nie mogłeś już nawet chodzić. Ile to znaczy dla złotego medalisty w biegach? Kiedy Niemcy rozstrzelali cię w Palmirach, to było wybawienie od nieludzkiego cierpienia. Miałeś tylko 33 lata. Chcieli, żebyś wydał swoich kolegów z konspiracji, z organizacji. Nie zdradziłeś nikogo. Pani Stefanio Broniewska, bohaterko z Powstania Warszawskiego 1944 roku, ratowałaś rannych, ryzykując własnym życiem. Chyba za to i za to, że byłaś tak zwaną obszarniczką, wrogiem klasowym, ubeccy bandyci cię aresztowali. W potwornym śledztwie nieludzko się nad tobą znęcali. Zniszczyli twoje zdrowie, ciało. Ale ty trwałaś nieugięta, z niezłomną wolą.
Ubekowi, który cię katował, mówiłaś: ty chamie, nie jesteś w stanie mnie obrazić. Nie jesteś godzien ze mną rozmawiać. Ty chamie, mnie to nie boli. I ten bestialski ubek sam nie wytrzymał tego psychicznie. Skarżył się, że dostał rozstroju nerwowego, bo był wyzywany od chamów, a tortury, które stosował, jakby nie dawały żadnego efektu. Zwolnił się ze służby. Pragnęłaś Polski wolnej, niepodległej, silnej, zjednoczonej. Za swoją niezłomność dodatkowo zapłaciłaś chorobą, biedą i upokorzeniem do końca życia. Ubecy chcieli, żebyś wydała swoich znajomych z konspiracji, z NSZ. Nie zdradziłaś nikogo. Setki, tysiące takich historii. To jest prawdziwa Polska. Kiedy widzę kłamiących polityków, sprzedajne szmaty i niedojdy, za każdym razem, kiedy się kłócicie, za każdym razem, kiedy sprzedajecie kraj obcym korporacjom, tajnym służbom, to jest tak, jakbyście dawali kolejnego kopa temu skatowanemu Jankowi Bytnarowi, temu drobnemu chłopakowi. On umarł po to, żebyście wy mogli żyć i kraść? Jakby patrzył na was tymi oczami powiększonymi nieludzkim cierpieniem. Wasze zachowanie jest obrzydliwe. Tak samo jest obrzydliwe, kiedy policja, sanepid itd. prześladują rodaków w imię nielegalnego, bzdurnego, obłąkanego widzimisię jakichś obrzydliwych osób w imię widzimisię, które jest nazywane rozporządzeniami, prawem itd. Mimo że Sąd Najwyższy uznał je za nielegalne. Wspaniały przykład jedności i wierności wyższym ideałom, prawda? I donosicielstwo, jeden na drugiego. A tamci bohaterowie z czasów II wojny światowej i z czasów terroru komunistycznego? Wierność mimo tortur, wierność ideałom i kolegom, jedność z prawdziwymi ludźmi. Niech będzie jedność, wreszcie, w końcu, jedność tych, z którymi warto się jednoczyć. Zjednoczeni jesteśmy niepokonani.